Cześć dziewczyny! Dzisiaj chciałam przedstawić kilka ćwiczeń na rozstęp mięśnia prostego brzucha, jak i również na mięśnie dna miednicy, które wiadomo są bardzo ważne, więc każda kobieta powinna o nie zadbać już teraz jak najszybciej, ale to są też również ćwiczenia polecane też dla osób starszych, które już mają problemy z nietrzymaniem moczu na przykład, albo po prostu na to, żeby wzmocnić swoje mięśnie głębokie, żeby popracować nad nimi, żeby wzmocnić stabilizację odcinka lędźwiowego, ponieważ pamiętajmy o tym, że synchronizacja praca, pracy mięśnia poprzecznego brzucha oraz pracy mięśnia, mięśni dna miednicy jest odpowiedzialna za stabilizację odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Jeszcze do tego dochodzi oczywiście oddychanie przeponowe, które już teraz może na wstępie sobie najpierw poćwiczymy. Więc jak sobie położymy pod nasze, pod nasze, pod nasz biust ręce, palce tak troszeczkę tutaj bliżej, kciuki opieramy tutaj na bokach. Jak bierzemy wdech, ramiona są w dole. Jak bierz przy wdechu, prawda, jak bierzemy wdech, to nasza, nasze powietrze e, powinno się znaleźć w klatce piersiowej, e, jak i również tutaj e, z boku i naokoło, e, w okolicach żeber i e, w jamie brzusznej, ale nie wypychamy jakby brzucha do przodu. To nie ma być praca brzuchem, ani praca samą klatką piersiową, tym bardziej nie robimy w ten sposób ramionami przy wdechu. Nasze palce wtedy, tutaj sobie po to kładziemy ręce, żeby kontrolować ten nasz wdech. Czyli jakby jak bierzemy wdech i skupiamy się na tym, aby to powietrze znalazło się wszędzie tam, gdzie przed chwilą powiedziałam, to nasze palce się oddalają od siebie. Przy wydechu zbliżają. I jeszcze przy wydechu skupiamy się na tym, żeby to był wydech, który nam jakby nie naciska na tłocznię brzuszną, a wręcz przeciwnie, przy wydechu, jak bierzemy wdech i wydech, jakbyśmy zebrały tutaj wszystko i chciały zapiąć rozporek do góry, prawda? Więc robimy sobie wdech i Wydech. Wdech. Wydech. To jest pierwsza rzecz bardzo ważna. I teraz przejdziemy sobie na matę i wykonamy sobie kilka prostych ćwiczeń, które każda z nas może i nawet powinna wykonywać. Ja jako trener personalny, holistyczny, jak i również medyczny, zwracam uwagę nie tylko na to, żebyśmy spalały swoją tkankę tłuszczową, ale również przede wszystkim na to, żebyśmy zadbały o swój kręgosłup, o swoje ciało na teraz i na przyszłość, żebyśmy uniknęły po prostu problemów zdrowotnych oraz bólu. Więc zapraszam teraz na matę. Oczywiście pamiętamy, w jaki sposób się kładziemy, mam nadzieję, prawda? Więc nie będę sobie teraz rolować kręgosłupa, które to jest bardzo fajnym również ćwiczeniem, może, może teraz pokażę inny sposób. Po prostu sobie dajemy sobie jedną rękę, jedną nogę, przepraszam, do przodu. Przechodzimy sobie na kolanko, drugie, prawda? Kładziemy sobie dłonie, hop na pupę i teraz kładziemy się bokiem na matę, czy tam na kocyk, jak któraś nie ma maty. Teraz pierwszym takim ćwiczeniem, które nawet można wykonać już sześć osiem godzin po porodzie, to jest po prostu przesuwamy sobie jakby nasze dłonie po udach i oczywiście skupiamy się na, na naszych mięśniach, żebyśmy poczuły, co się z nimi dzieje. To jest ćwiczenie, które wygląda na, no, że się niby nic nie dzieje, a jednak jak się skupimy na naszych mięśniach, poczujemy, że one tutaj nam się całe aktywują i o to nam właśnie chodzi. Przesuwamy sobie i teraz dobrze jakby było najlepiej, gdyby to było na wydechu, czyli na wydechu jakby jedziemy do góry rękami, prawda? I teraz na wydechu, który nam nie powoduje tłoczni, tylko na wydechu, który nam zapina rozporek, tak jakbyśmy właśnie chciały zapiąć ten rozporek, prawda? Więc jest wydech i jest wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. To jest, to jest jedno ćwiczenie. Powtarzamy sobie tak między osiem a piętnaście razy. A z kolejnym ćwiczeniem jest powiedzmy prawie to samo, tylko sobie rękę sobie, prawą rękę przykładamy na lewe udo. Odrywamy delikatnie bark wtedy od podłogi. Hop. Jedziemy sobie. Wydech, wydech. Mhm. I zaraz sobie zrobimy to samo na, na drugą stronę. Robimy sobie na drugą stronę.
Najlepiej wybieramy sobie takich pięć ćwiczeń, które będziemy sobie ćwiczyć. Mhm. Teraz kolejnym ćwiczeniem jest most, e, tylko że e, oczywiście stopy na szerokość naszych bioder przylegają do podłoża, kolanka się nie ruszają jakby tutaj z, z naszymi kolcami biodrowymi w jednej linii. E, I teraz najpierw na wydechu mówimy to sobie swoje hop, bo tutaj najba-, najbardziej kontrolujemy wtedy e, nasze mięśnie, czyli mówi hop, na wydechu hop, czujemy, jak nam się zapina jakby rozporek, prawda? Napinamy teraz mięśnie pośladków i wychodzimy sobie do góry i schodzimy w dół. Trzymamy tutaj mięśnie cały czas, wychodzimy do góry i schodzimy sobie w dół. Wychodzimy do góry i schodzimy w dół. Hop i nie opuszczamy całkiem pośladków na matę. Mhm, super. Teraz kolejnym ćwiczeniem jest to samo, tylko przy wychodzeniu do góry przekładamy sobie ręce proste, również do góry za głowę i ręce idą nam na wdechu, czyli jest do góry. Teraz tutaj pamiętamy, to ca- cały czas tak samo postępujemy z naszym brzuchem, prawda? Jest wdech i teraz wydech. Tylko pamiętamy, że tutaj mamy cały czas napięte. Wdech, wydech. Wdech, wydech.
Ok. Super. Teraz kolejnym ćwiczeniem dajemy sobie ręce za głowę. I teraz będziemy jakby łokieć zbliżać do kolana, ale robimy to bardzo delikatnie, odrywamy go jakby delikatnie, czyli nie robimy pełnego skłonu, tylko robimy do momentu, gdzie poczujemy, aż nasze mięśnie się napinają i to po prostu wystarczy, nie ciągniemy ich dalej. Czyli robimy tylko mało się odrywamy i kładziemy. Mało się odrywamy i kładziemy. Mięśnie brzucha są cały czas napięte, są również napięte na tym naszym hop, prawda? Podciągnięte do siebie. To jest tak, jakbyśmy też, jak mówimy hop, napinamy dół brzucha, tak jakbyśmy chciały zapiąć rozporek do góry, a nasze guzy kulszowe wyobrażamy sobie w taki sposób, jakby one się chciały zbliżyć do siebie. I robimy sobie piętnaście razy na każdą stronę, między osiem a piętnaście razy na każdą stronę. Nogi są na szerokość naszych bioder. Kolana są w linii naszych kolców biodrowych. Między osiem a piętnaście razy. Mhm. Super. Super, jeszcze chwilę. Ekstra. Teraz przechodzimy sobie do klęku podpartego. Albo nie, może najpierw sobie zrobimy, bo wyleciało mi to z głowy, a chciałam też zrobić jeszcze bardzo ważną rzecz. E, natomiast położymy sobie to właśnie teraz na brzuchu, przekręcamy się na brzuch i teraz tak. Um, napinamy całe nogi. Najpierw e, mówimy to swoje hop, podciągamy brzuszek, e, nasze kolce biodrowe się jakby zbliżają do siebie, zapinamy sobie rozporek. Z takiej pozycji napinamy pośladki teraz, pewnie tego nie widać, ale trudno. Napinamy sobie teraz pośladki, napinamy później sobie całe nogi, całe nogi. Głowę sobie dajemy, czoło kładziemy sobie na rękach i teraz na tak napiętym po kolei, co jest bardzo ważne, to co powiedziałam, tak po kolei napinamy i tak napiętych po kolei częściach ciała. Unosimy sobie raz jedną nogę, raz drugą nogę. Raz jedną nogę, raz drugą. Raz jedną, raz drugą, raz jedną, raz drugą.
Pełna stabilizacja, brzuch napięty, napięty na hop, rozporek zapięty. Pośladki pierwsze napięte, później nogi, dopiero napinamy, podnosimy do góry nogi. I hop. Więcej ćwiczeń pokażę jeszcze. Hop. Więcej ćwiczeń Wam jeszcze pokażę. Oczywiście e, cały czas będę starała się coś nagrywać. E, te ćwiczenia może sobie każdy wykonać. Ja bardzo serdecznie polecam. E, jeszcze niedługo zrobimy jakieś rozciąganie. Także cały czas mam Was w głowie, w sercu i będę się starała jak robić jak najwięcej. A na dzisiaj Was żegnam i życzę miłego dnia, reszty dnia. Buziaki. Pa!